Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam...
Poczekaj, poprawiałem się. Przecież tu kamera jest.
Myślałem, że już.
Trzeba wyglądać.
No tak. Cześć, witamy Was dzisiaj w kolejnym odcinku Rozmów w Tłoku, w którym...
Zobacz na pogodę. Ładnie jest. Chodź, pojedziemy na warsztat, pogadamy, pochodzimy po dworku. Może tak będzie przyjemniej.
Chodźmy więc. I jeszcze zapomnieliśmy, dopiero zaczynamy z YouTube'em, więc pamiętajcie, żeby wrzucić lajka oraz komentarz dla zasięgu. Lecimy z filmem.
Pierwsze auto, które Wam dzisiaj prezentujemy, jest to BMW 540i. Oczywiście w X-Drive'ie, 3-litrowy silnik benzynowy B58, europejski 2JZ. Uszkodzenia
Najmniej preferowane, jeżeli chodzi o BMW, ze względu na bardzo drogie, oryginalne części. Z warsztatem szacujemy tutaj naprawę na poziomie w okolicach 30 tysięcy złotych. Sam samochód, tak jak wspomniałeś, wyszedł w okolicach 75 pod dom. Razem z akcyzą na poziomie około 9-10 tysięcy złotych zrobi nam to kwotę w okolicach 120 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o podobne egzemplarze w Polsce.
zaczynają się od kwoty 160 tysięcy. Tutaj na plus dodatkowo jest wewnętrzny oraz zewnętrzny M-pakiet.
O tym aucie na szybko, 23 rocznik, silnik 5.7 Hemi, wersja oczywiście Rebel.
Ale o tym opowiemy sobie w kolejnym odcinku, gdzie porównamy poprzednią oraz aktualną generację Rama. Mercedes GLA, crossover bądź mały SUV, nazywajcie to jak chcecie. Dwulitrowa benzyna, 18 rok, cena pod dom 45 tysięcy złotych.
Cena dosyć atrakcyjna, jak na 77 tysięcy już kilometrów przebiegu. Z uwagi na to, że jest to Mercedes, mogłoby się wydawać, że części będą drogie. Nic bardziej mylnego. Lampa 1100 zł, zderzak kompletny 2,5 tysiąca, błotnik 500 zł. Także tutaj po naprawie i po akcyzie zmieścimy się w okolicach 60 tysięcy złotych. Już na gotowo samochód do jazdy, a ceny w Polsce zaczynają się od 90.
Jak możecie zauważyć, 30 tysięcy złotych oszczędności. Myślę, że jak na tego typu auto jest to bardzo fajny wynik.
Czarny bandyta Tesla Model X w edycji Long Range, 46 tysięcy kilometrów przebiegu, cena pod dom 120 tysięcy złotych. Tutaj oczywiście z uwagi na to, że jest to elektryk, nie płacimy podatku akcyzowego.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o cenę na gotowo już po naprawie, szacujemy, że zamkniemy się w okolicach 140-150 tysięcy złotych. Podobne egzemplarze w Polsce zaczynają się od 250 tysięcy złotych. Jak widzicie, niezły z niego Transformers. Takie rzeczy jak zawieszenie magnetyczne, adaptacyjny tempomat, jazda półautonomiczna, Oczywiście kamery dookoła auta są już tutaj na pokładzie. Myślę, że jest to naprawdę ciekawe auto. Postaramy się przygotować z nim pełny materiał, jak już będzie skończony.
A teraz Toyota Sequoia w jej najlepszej wersji TRD Pro.
Halo, operator, nie o tej sekwoi mówimy. 2021 rok, 67 tysięcy kilometrów przebiegu, silnik 5,7 litra, cena pod dom 172 tysiące.
Silnik 5.7 generuje 440 koni, prawie 800 Nm. Na haku może wziąć 2 tony. Zawieszenie Foxa gwarantuje nam niesamowite właściwości terenowe no oraz sam samochód, który został przetestowany w rajdach Baja.
Po akcyzie oraz naprawie zamkniemy się tutaj w okolicach 215 tysięcy złotych. Podobne egzemplarze w Polsce, o ile uda Wam się coś znaleźć, to 280 tysięcy złotych w górę. A teraz coś rodem z Mad Maxa, czyli Ford F-150.
Dokładnie. Pokazujemy Wam zawsze całą prawdę i chodźcie tutaj. Niestety minus zakupu aut z Nowego Jorku, czyli delikatne ubytki w karoserii, tak ładnie to nazwijmy, ale z tym oczywiście sobie poradzimy. Kupiliśmy, jak widać, bardzo dużo części do tego samochodu jeszcze w Stanach. Co do samych faktów cenowych, Michale.
Jeżeli chodzi o kwoty, to auto wyszło 36 tysięcy złotych pod dom. Oczywiście pakę mamy do tego auta, z tym żartowaliśmy. Paka jest zdjęta, ponieważ rama tutaj będzie przygotowywana oraz zabezpieczana. Z tą rudą też sobie poradzimy.
Oczywiście pod maską mamy niezawodną jednostkę 5-litrową o nazwie Coyote, którą mogliśmy również uświadczyć w Fordzie Mustangu. Zamkniemy ten samochód w okolicach 65 tysięcy złotych już z akcyzą i z naprawą. Na podobne egzemplarze w Polsce, myślę, że w gorszym stanie, startują od 80 tysięcy złotych.
Na koniec wizyty w warsztacie Honda HR-V z 2-litrowym silnikiem benzynowym.
Dokładnie. Na ten silnik kładliśmy tutaj nacisk, ponieważ jest to jednostka na pośrednim wtrysku, na czym bardzo klientowi zależało, czyli tutaj będziemy oczywiście montowali instalację gazową. Sporą część gratów kupiliśmy jeszcze w Stanach, takie jak chociażby lampy, co znacząco obniżyło finalną cenę naprawy. A jeżeli jesteśmy przy kwotach, to pod dom to auto wyszło.
67 tysięcy złotych, jak na auto z 24 roku z przebiegiem 6 tysięcy kilometrów. Myślę, że jest naprawdę bardzo dobrze.
Podobne egzemplarze w Polsce startują od 160 tysięcy złotych.
You think you're funny, do you? Funny. Funny, do you? Funny, do you? Funny, do you?
Jako bonus auto, które przed chwilą do nas zjechało, jest to odpowiednik japońskiej Mazdy MX-5, czyli Fiat 124 Spider.
Dokładnie jednostka 1.4 Multi-Air pod maską 160 koni. Co ciekawe, w Europie mieliśmy ją skastrowaną do 140. Cenowo, rocznikowo 17 rok, 45 tysięcy kilometrów przebiegu, a cena, tak jak tutaj stoi, już z akcyzą.
Cena z takimi uszkodzeniami razem z akcyzą jest to 31 tysięcy złotych. W Polsce zaczynają się takie auta od okolic 60 tysięcy złotych.
I w tych romantycznych okolicznościach zachodzącego słońca żegnamy się z Wami. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, a my jedziemy licytować dla Was kolejne auta. Na razie.